Co to jest za wniosek? Czy to jest wniosek, który dotyczy się osoby, która nie pracuje, czy osoby, która pracuje? Pan przewodniczący Kaczmarek pracuje w naszej radzie i wypełnia swoje obowiązki. Jeżeli zejdziemy do takiego osobistego wymiaru, mi jest przykro. Prasa, radio, telewizja, też zejdziemy do poziomu osobistego i się cofniemy troszkę dalej, to ja sobie wspomnę profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczpospolitej najjaśniejszej. Pamiętam jego żonę, która z czułością nieraz potrafiła pokazać wszystkim Polkom i Polakom, jak wygląda małżeństwo. I co my widzieliśmy w mediach ważnych, ogólnopolskich.